Mistrzostwa Śląska Seniorów i Juniorów to kolejna impreza lekkoatletyczna, która odbyła się tu na tym stadionie. Przez 2 dni ponad 700 lekkoatletek i lekkoatletów rywalizowało o medale i rekordy życiowe. Zapraszam do obejrzenia relacji z tego wydarzenia. Panie prezesie, jest pan, można powiedzieć, gospodarzem, nie organizatorem tego turnieju, najważniejszej imprezy chyba na Śląsku dla młodzieży, czy dobrze mówię?
Tak, takich imprez mamy bodajże 4. W tej chwili jesteśmy na imprezie dla seniorów, juniorów i juniorów młodszych. Pod koniec czerwca przystąpią do akcji młodzicy, a na jesieni dzieci i dzieci starsze.
Ile tutaj dziś klubów startuje, ilu zawodników, chociaż mniej więcej w jakich dyscyplinach możemy to powiedzieć?
No tak, mniej więcej w tych dwudniowych zmaganiach 700 zawodników z ponad 30 klubów ze Śląska.
To taka liczba przynajmniej mi imponuje, a wam?
No, powiem tak szczerze, że liczyłem tak może 100-200 więcej tej młodzieży. Myślę, że też okres pandemii przeszkodził niektórym w przygotowaniu do tych zawodów.
Właśnie, bo pandemia sporo namieszała w lekkiej atletyce. Pozbieraliście się już po niej, że tak powiem?
Tak, myślę, że pozbieraliśmy się, czego dowodem są wszystkie imprezy, które organizuje Śląski Związek Lekkiej Atletyki dla dzieci, młodzieży, a zarazem imprezy, które odbywają się na Stadionie Śląskim. Są to imprezy, że tak powiem, na bardzo wysokim poziomie. Mistrzostwa Świata w sztafetach, drużynowe Mistrzostwa Europy, a teraz w niedzielę zapraszamy na Memoriał Kusocińskiego.
Ale jesteśmy w tej chwili w Gliwicach i to już kolejna impreza w tym sezonie w Gliwicach. Co takiego, czym ten stadion zauroczył was, czy Polski Związek Lekkoatletyczny, że ciągle tutaj co tydzień coś się dzieje?
No myślę, że jest bardzo ładny obiekt. Pewnie, że można by zadaszyć trybunę, bo to dzisiaj było widoczne, troszeczkę deszczyk nam tutaj przeszkadza, ale są też działacze, którzy umieją zorganizować tak ważne zawody.
Poziom na tych mistrzostwach zadowala pana, czy mogłoby być lepiej?
To znaczy jest dopiero początek zawodów, ale zawody stoją na wysokim poziomie. Mamy, że tak powiem, dużo, dużo zawodników, którzy liczą się nie tylko na Śląsku, ale w kraju.
Panie starosto, dziś chyba serce się raduje, widzimy tutaj piękny obiekt, widzimy dużo młodzieży w różnym wieku, no i wiele się dzieje, a pan też kiedyś był lekkoatletą. Raduje się panu to serce?
A bardzo się raduję. Mój kolega Jacek Bednarek, kiedyś wspaniały chodziarz sportowy, dzisiaj mnie zaprosił i pan prezes Śląskiego Związku Lekkiej Atletyki. No, poznałem tu wielu wspaniałych trenerów jeszcze z moich lat 82, 84. I faktycznie te serce się cieszy, że ta lekkoatletyka, królowa sportu jeszcze żyje i widzę, że młodzież tu uzyskuje świetne wyniki. Tu na ziemi gliwickiej tym bardziej, bardzo mnie to cieszy.
Julia, wyskakałaś dzisiaj najdłuższą odległość, chyba dobrze mówię, jeśli chodzi o skok w dal seniorów, więc powiedz, jaka to była odległość, czy jesteś zadowolona, no i czy pogoda, aura nie przeszkodziła w tym, żeby taki wynik osiągnąć?
Wynik to jest 5,71. Niestety nie jestem z niego zadowolona, bo oczekiwałam dużo więcej. No, pogoda nie była najgorsza, bo miało mocno lać, ale udało się jednak bez tego, że nie padało. No i nic, no, muszę się pogodzić z tym wynikiem, ale jestem zadowolona z tego, że mam pierwsze miejsce, no i będę walczyć dalej.
Właśnie, tytuł Mistrzyni Śląska zobowiązuje i też chyba motywuje.
Tak, zgadzam się z tym, także myślę, że na Mistrzostwach Polski postaram się jednak pokazać lepszy wynik, no i gdzieś tam też powalczyć o jakieś tam lepsze miejsce.
Biegałam na dystansie 400 metrów płotków. Czasu dokładnie i tak nie pamiętam, był to około 66 sekund z jakimś hakiem. No i było trudno. Moją rywalką była Weronika Rokicka, która do samych metrów tak naprawdę ze mną walczyła.
Mistrzostwa Śląska to chyba dla Was najważniejsza impreza, jedna z najważniejszych imprez w roku, tak? Tak to jest?
No, po Mistrzostwach Śląska od razu są jeszcze Olimpiada Młodzieży w tym roku.
Dlaczego te Mistrzostwa Śląska są takie ważne? Bo chyba nie chodzi tylko o medale, to także jest okazja do poprawienia wyniku, uzyskania minimum.
Tak, uzyskania minimum i zakwalifikowania się do Mistrzostw Polski.
Ten stadion w Gliwicach sprzyja osiąganiu dobrym rezultatom. Startowałaś to już na tej fioletowej bieżni?
Tak, nieraz tu startowałam, jest to jeden z lepszych, myślę, że tartanów do startowania.
Jestem Dawid Mysiuk.
Dawid, emblemat Piasta Gliwice, więc dziś zadowolony, bo jaki wynik, na jakim dystansie, no i z jakim czasem, pamiętasz?
53,75 bodajże na 400 metrów. No i taki, bo to jest taki bieg bardziej dogrzewający przed jutrzejszym startem na 800 metrów.
Ale to było trzecie miejsce, bo zapomniałeś o tym powiedzieć, a więc podium, to cię satysfakcjonuje?
No to taki bardziej jednak, no mówię, takie żeby było przetarcie przed jutrzejszym startem, czyli taka okazja na medal.
Ty miałeś chyba przerwę, jeżeli chodzi o reprezentowanie barw Piasta, dobrze mówię?
Tak, miałem 2,5 roku przerwy z treningami.
A wróciłeś, bo co, bo jest stadion?
Nie, no już tak w sumie przestałem biegać, jak był już ten stadion, ale no wróciłem tak bardziej dla zdrowia, no i tak jakoś wyszło, że dalej zacząłem tak startować w zawodach.
Czy to jest tak, że to lekka atletyka, tak jak inne dyscypliny, tak ciągnie? No, to jest taka zasada, że ciągnie wilka do lasu?
No tak, to trzeba lubić przede wszystkim, no ale tak, no to jest taki sport, taki, który lubię.
Wiktoria Drust, zawodniczka Piasta Gliwice po konkurencji rzut kulą 4-kilogramową i Wiktoria tym razem zadowolona, więc powiedz dlaczego.
Jestem zadowolona, ponieważ dzisiaj bardzo dobrze mi się pchało, chociaż kula, znaczy koło było śliskie, ale zdobyłam pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce, no to jeszcze pochwal się, jaką odległość uzyskałaś?
Pchnęłam na odległość 10,21 metrów.
Przekroczyłaś więc dziesiątkę, to taka troszeczkę magiczna, jeśli chodzi o <laughs> waszą tutaj oczywiście wiek i konkurencję, odległość i to był chyba, z tego co wiem, twój najlepszy wynik w tym roku.
Tak, to był w tym roku najlepszy wynik. Też się cieszę, chociaż no nie było łatwo. Ta pogoda dość trochę utrudniła sprawę, ale się udało.
A myślę, Wiktoria, że dobrze też, że jest progres, bo jak rozmawialiśmy jakiś czas temu w tym roku, to byłaś niezadowolona po tym konkursie rzucie kulą, a teraz jest lepiej.
Tak, teraz jest lepiej. Teraz No, przygotowałam się jak powinnam i myślę, że dzisiaj było o wiele lepiej i myślę, że następnym razem będzie o wiele, o wiele lepiej. <laughs>
Zdradź w takim razie naszym widzom telewizji Imperium, co takiego trzeba zrobić dobrze, żeby, znaczy co takiego trzeba zrobić, żeby dobrze rzucić kulą skutecznie?
No to przede wszystkim technika. Tutaj liczy się przede wszystkim technika. Na pewno moja technika nie jest zbytnio jak najlepsza, ale wiem, że się poprawiłam. No i oczywiście ogólnokształcące rzeczy, czyli typu ćwiczenia na nogi, ćwiczenia na ręce, także no.
Przed tobą druga konkurencja, odważnie, rzut dyskiem i tu też pewnie masz apetyt na złoto.
Tak, mam apetyt i to bardzo duży. Bardzo chcę się teraz skupić na dysku, dlatego że dysk dla mnie jest bardzo ważnym i do Mistrzostw Śląska i do Mistrzostw Polski bardzo mocno się przygotowuję, także zobaczymy, co dzisiaj będzie za wynik.
Zosia, przed chwilą finiszowałaś 1500 metrów, jeden z cięższych tutaj dystansów, a ty tak średnio zmęczona.
No, miałam nadzieję, że będzie troszkę lepszy bieg, troszkę szybszy i życiówkę dobrą zrobię. No ale wygrałam, to się cieszę.
Rywalki dzisiaj nie narzuciły tempa?
No troszeczkę nie. <laughs> Nie wiem, co tu dodać, no. Miałam nadzieję, że będzie trochę szybciej, ale też nie ma co narzekać.
No właśnie, bo jesteś mistrzynią Śląska, a to też skutkuje tym, że przed tobą kolejne starty.
A tak, to prawda. Może się uda poprawić życiówkę.
A powiedz, jak taktycznie rozegrałaś ten bieg? No bo to jest parę okrążeń.
Po 200-300 metrach zorientowałam się, że jest troszeczkę dla mnie za wolno, więc postanowiłam objąć prowadzenie. Tutaj potem mnie koleżanka zmieniła. No i na ostatniej dwusetce udało mi się gdzieś ją tam wyprzedzić. W zasadzie 150.
Najbardziej szczęśliwa na tych mistrzostwach była chyba Gabriela Prusko, lekkoatletka Piasta z czasem 2 minuty 18 i 12 setnych sekundy zwyciężyła w biegu na 800 metrów w kategorii U20.
Ogólnie nie spodziewałam się, że mam szansę na zwycięstwo. Liczyłam, że będę w tej pierwszej trójce, ale raczej liczyłam na to trzecie miejsce. Dlatego jestem w ogóle zaskoczona. Wczoraj biegałam 400 metrów i szczerze mówiąc zrobiłam rekord życiowy, ale nie pobiegłam zgodnie z moimi oczekiwaniami. Dlatego stwierdziłam, że dzisiaj muszę się <laughs> zrehabilitować i dać z siebie wszystko i tak też zrobiłam i cieszę się, że udało mi się wywalczyć to pierwsze miejsce i pobić swój rekord życiowy, który już na 100% daje mi kwalifikację na Mistrzostwa Polski.
Koronny dystans Gabi to 400 metrów. Aby wygrać na 800 metrów, trzeba było więc przechytrzyć rywalki. Jak to zrobiła zawodniczka Piasta?
Nie było szczególnej taktyki. Co prawda stwierdziłam, że jestem na tyle silna, żeby pobiec mocno. Zdecydowałam się, żeby pobiec w pierwszej trójce, trzymać się tych pierwszych zawodniczek. Miałam trzeci czas w tabeli, więc wydaje mi się, że byłam dosyć pewna. Przytrzymałam się dziewczyn i czułam, że mam jeszcze siły. Na tych ostatkach sił udało mi się jeszcze tutaj na końcu drugą zawodniczkę prześcignąć. To jest bardzo dobry sezon dla mnie. Czuję, że mam formę i chcę wykorzystać to na 100%. Wydaje mi się, że pojadę na Mistrzostwa Polski i chcę do tych Mistrzostw Polski się dobrze przygotować. Mam nadzieję, że uda mi się wywalczyć jakieś dobre miejsce. Na podium nie liczę, chociaż zobaczymy. Dzisiaj też się nie spodziewałam, że uda mi się walczyć pierwsze miejsce.
Patrycja Chruzik tym razem swoich sił spróbowała w rzucie oszczepem, a jak jej poszło, posłuchajmy.
Dzisiaj brałam udział w rzucie oszczepem U19, czyli seniorów. I dzisiaj z rezultatem trzeciego miejsca 29,83 bodajże. Tej końcówki nie powiem za dobrze, <laughs> ale możliwe, że tak było. No i oczywiście trzecie miejsce.
A czy mogło być lepiej?
Mogło być o wiele lepiej, bo aktualnie zajmuję się bardziej pracą i szukam tak jakby czasu na to, żeby po pracy przychodzić na treningi i wszystko, ale myślę, że będzie lepiej, mogło być lepiej oczywiście, ale zobaczymy, co będzie w przyszłości.
Najszybszą zawodniczką na tych mistrzostwach była Julia Polak. Sprinterka Rowu Rybnik wygrała zarówno w biegu na 100, jak i na 200 metrów, choć pogoda nie była w ten weekend łaskawa dla lekkoatletów.
Od zawsze praktycznie biegałam 100 i 200 i specjalizuję się właśnie w sprintach. No i dzisiaj niestety warunki nie dopisały, bo miałam wiatr dość w twarz, minus 3,5, więc no ciężko się jednak biega w takich warunkach, ale mimo wszystko jestem zadowolona i z pierwszego miejsca i takiego czasu w takich warunkach. Wczoraj też na setkę startowałam i też warunki były takie no nieciekawe, bo finał już miałyśmy w deszczu, ale też jestem zadowolona ze swojego czasu, więc na razie do przodu.
Jest do przodu w Gliwicach na tej fioletowej bieżni, więc startujesz tu pierwszy raz, miałeś już tu okazję kiedyś startować, no.
Nie pierwszy, już któryś raz w tym sezonie i we wcześniejszych sezonach miałam okazję tutaj startować i bardzo dobrze mi się tu startuje, więc
Więc jest to dobrze, a rzeczywiście ta fioletowa bieżnia, nie wiem, pomaga w osiąganiu lepszych rezultatów. Jak myślisz, czy to taki mit troszeczkę?
czy ja wiem, no każda bieżnia ma coś swojego takiego wyjątkowego. Mi się tu akurat dobrze biega i często tutaj startuję, więc
Zdradź mi, Co trzeba zrobić, żeby tak szybko biegać? Czy to jest kwestia treningu, predyspozycji? Opowiedz.
Wszystkiego po trochu. Trochę predyspozycji, wiadomo, trzeba mieć też jakiś talent do tego, szczególnie do sprintów. Wiadomo, no trening też dużo daje i jakieś obozy, no i właściwa regeneracja, i dieta, i dużo czynników ma wpływ na właśnie takie bieganie.